Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pani doktor Katarzyna Kwarecka. Witam serdecznie.
Witam, witam Państwa serdecznie.
Drodzy Państwo, już mieliśmy przyjemność spotkać się z Panią. Robiłem wywiad ogólny na temat medycyny naturalnej. Pani doktor dwudziestu lat zajmuje się tym, chyba ja jako pierwsza. I teraz chciałbym o jakichś szczegółach, żeby Pani powie, opowiedziała swoje działania, swoje prace, poprawianie człowieka w tym sensie, tak jak Pani we wcześniejszym wywiadzie powiedziała, że, że stara się, żeby człowiek pomóc ludziom wracać do normalności, tak jak są wypoczęci.
Mhm.
Proszę nam przedstawić jakieś, jak wyglądają zabiegi, niektóre ważne.
Mhm. E, witam Państwa raz jeszcze. E, ja bym chciała sprostować na początku, że nie byłam pierwszym lekarzem w Polsce, który się zajął medycyną estetyczną czy dermatologią estetyczną, ale na pewno byłam w tej grupie, tak, grupie prekursorów tej dziedziny.
No właśnie. Jedna z pierwszych. Tak jest. No bo ile? dwadzieścia lat już pani się tym, przeszło dwadzieścia lat, tak.
Przeszło dwadzieścia lat, tak, tak, tak. I rzeczywiście moim takim najbardziej fascynującym mnie nurtem tej medycyny jest medycyna regeneracyjna, czyli medycyna, w której korzystamy z wiedzy na temat fizjologii organizmu, w jaki sposób zachęcić go do naprawy, do naprawy tak naprawdę procesów starzenia się skóry.
No bo rozumiem, że często jest tak, że człowiek przez niewłaściwe odżywianie, przez to, że jest zanieczyszczenie, yy, właśnie starzeje się bardziej, prawda?
Ja bym powiedziała, że no na pewno środowisko i jakieś toksyny sprzyjają temu i, i też nadmierna ekspozycja na słońce, bo no mamy, do niedawna mieliśmy możliwość podróżowania po świecie również w porach, w których u nas tego słońca jest trochę mniej, ta ekspozycja jest mniejsza, więc fotostarzenie też stało się większym problemem.
Sprzyja temu.
No, lat temu właśnie dwadzieścia były bardzo popularne solaria, które bardzo niszczyły skórę.
No właśnie, jak działają solaria?
No dramatycznie dla skóry. To jest przyspieszony proces fotostarzenia. Na szczęście ta moda zniknęła i nie wiem, czy one jeszcze w ogóle występują.
No jest, niektórzy ludzie chodzą na solaria. A proszę powiedzieć, jak pani doktor, a jak słońce działa?
To bym przestrzegała, nie róbcie tego Państwo.
Bo właśnie niektórzy smarują się niektórymi takimi olejkami.
Mhm.
Fotostarzenie i starzenie posłoneczne, starzenie się skóry to jest w zasadzie to samo, czyli słońce niestety bardzo przyspiesza starzenie się skóry i nie jest dla skóry pod tym względem korzystne. Natomiast jest bardzo korzystne ze względu na to, że pod wpływem słońca dochodzi do produkcji witaminy D w skórze, która jest potrzebna no teraz chociażby jako bardzo ważne narzędzie do podnoszenia odporności organizmu.
Czyli rozumiem, że musi być to takie racjonalne opalanie.
Musi być jak wszystko w harmonii, w balansie, jak najbardziej filtry, wysokie filtry słoneczne ochrony, że najbardziej niebezpieczne jest oparzenie skóry i to powoduje taki przyspieszony proces też starzenia się i ryzyka chorób nowotworowych skóry, więc ze słońca należy korzystać z rozwagą, poddając się kąpielom słonecznym najlepiej w czasie spacerów, z filtrem słonecznym, nie unikać słońca, ale też no nie w taki sposób, jak kiedyś się z niego korzystało, czyli nie leżeć i no nie, to, to jest bardzo niekorzystne dla organizmu.
Że ludzie często plackiem leżą po kilka godzin.
I, yy, i zaczęłam mówić o tej medycynie regeneracyjnej. Rzeczywiście te zabiegi, które sprzyjają temu, żeby organizm mobilizować do pracy, bo, yy, bo ksiądz wspomniał o tym, że no te, o tych wszystkich czynnikach i oczywiście one sprzyjają starzeniu się, ale też no, my żyjemy dużo dłużej niż kiedyś i mamy w związku z tym oczekiwania, że chcemy z tego życia korzystać tak jak młodzi ludzie i wyglądać jak młodzi ludzie dużo dłużej niż kiedyś to się działo.
Tak, tak.
Więc też kanon urody, styl życia się tak zmienił. Dzisiaj pięćdziesięcio-sześćdziesięcioletnia osoba jest jeszcze uważana za osobę młodą bądź w średnim wieku.
Za młodą.
Natomiast no, niegdyś było inaczej.
Tak, tak.
Więc też to troszkę zobowiązuje i wywiera taką presję, żeby to, jak się czujemy w środku, co chcemy robić w życiu, było spójne z tym, jak wyglądamy. Dlatego ta mobilizacja skóry, która fizjologicznie już ma prawo się zestarzeć, no my mówimy, że nie, my jeszcze nie jesteśmy na to gotowi, my jeszcze chcemy wyglądać tak, jak się czujemy w środku.
Czyli to, co da się zrobić poprzez medycynę estetyczną,
Tak. Ten nurt regeneracji, tak, takiej stymulacji, prowokacji skóry do tego, żeby chciała się um, odmładzać, odnawiać, regenerować. Czyli no, posługujemy się takimi fortelami, drobnymi oszustwami, tak nawet bym powiedziała, że albo ją parzymy trochę w kontrolowany sposób, czyli to będą te zabiegi P L F, taka aparatura, którą mam w klinice, czyli do, doprowadzamy do podgrzania tkanek głębszego, tak żeby organizm odebrał to jako oparzenie, a de facto oparzeniem to nie jest, ale zaczyna się proces naprawczy, czyli regeneracja skóry.
nie ma.
czyli od nowa. Drugim takim procesem jest uszkodzenie jej drobne, tak żeby też to musiało być zagojone, czyli mikro, takie punktowe, wielopunktowe nakłucia bardzo cienkimi igłami na dużej, na gęsto, czy też lasery frakcyjne, czyli takie zabiegi, które uszkadzają skórę, ale w zamierzony, kontrolowany przez nas sposób, żeby zbudowała się, zagoiła się na nowo, jak gdyby zaszyła. I bardzo też takim ważnym narzędziem, którym się posługujemy, jest osocze własne pacjenta. My to osocze odwirowujemy, tak żeby uzyskać z niego tak zwane osocze bogatopłytkowe, plus też korzystamy z tego, że tam znajdują się komórki mezenchymalne macierzyste i taką substancję wstrzykujemy w postaci mezoterapii, czyli te miejsca, których chcemy, żeby ona zadziałała, czyli jeżeli chcemy wzmocnić włosy pacjenta, to podajemy na skórę owłosioną głowy. Jak chcemy wzmocnić skórę twarzy, to na twarz. Jak szyję, czy dłonie, czy inne partie ciała, to tam. I wstrzykujemy to powierzchownie, płytko w te miejsca, które chcemy pobudzić. Takim, można powiedzieć, własnym eliksirem młodości, który mamy w sobie.
Czyli jest to właściwa regeneracja.
No to jest taka, ja bym powiedziała, taka stuprocentowa ekologiczna metoda, bo nie podajemy nic, czego organizm by nie miał.
Sztucznego.
To tylko korzystamy z pewnego fragmentu substancji, którą przygotowaliśmy tak, że wiemy, że ona jest najbardziej intensywnie działającą substancją, która będzie sygnałem do odmładzania, bo, bo to są ym, substancje, które mówią, że, że jest rana, którą trzeba goić, że tam się znajdują y, takie y, sygnały, które będą stymulować do takiej przyspieszonej regeneracji.
Świetnie. I tak z doświadczenia, jak pani ma różnych pacjentów, to po takiej regeneracji jak człowiek wygląda? Powiedzmy, ile lat na oko może młodziej wyglądać? To takie pytanie proste jest, laika.
Ja myślę, że nie, nie to, to, to w ogóle się tego nie da tak przełożyć. Po prostu wygląda się tak, jakby się wróciło z urlopu, jakby się było wypoczętym, wyspanym.
Bardziej naturalnie. A no właśnie.
Skóra jest świeża, świetlista, napięta, wygląda się pięknie, ale czy młodziej, to jest bardzo subiektywne.
No.
Więc no, włosy, jeżeli poddajemy terapii włosy, no to stają się gęstsze, mocniejsze, no to to widać, tak.
Super. No, piękna rzecz.
Ale to jest zabieg, którym no, można tylko pomóc. Na pewno nie można wyrządzić żadnej szkody, nie można zaingerować w rysy w jakiś sposób nadmiarowy, w ogóle się nie ingeruje w nie, czyli organizm nie zregeneruje się w osobę, którą nie był w swoim najlepszym momencie.
Tylko pomóc.
Więc to jest bardzo bezpieczny zabieg.
Drodzy Państwo, cieszę się, że pani doktor będzie miała u nas takie zabiegi w każdy czwartek. E, także będzie można się ze mną kontaktować, zapisywać się na wizyty. Dziękuję. Moim Państwa gościem była pani doktor Katarzyna Kwarecka. Dziękuję jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję.